Hej, siemano, dzień dobry, witam serdecznie. W dzisiejszym materiale mam dla was test nowych dwóch pojazdów, które pojawią się, uwaga, uwaga, w paczkach. Kolejnych paczkach, ponieważ dawno ich nie było, słuchajcie, damy trochę światła. Dawno nie, nie było paczek i pojawiły się nowe dwa pojazdy. Ten, który wygląda naprawdę jak z kosmosu. Jest to taki niemiecki S T R V, który nie odbija, e, za to dużo szybciej jeździ w trybie i do tego e, Yongbing, <laughs> Yongbing, e, dwulówka z systemem tym takim radzieckim, czyli musicie z korolem sobie trzymać, ładujecie to przez trzy sekundy i strzelacie salwę. Totalny brak D P M-u w tym pojeździe trochę mnie boli, szczerze, ponieważ dwa tysiące czterysta D P M na dziewiątym tierze to jest naprawdę ałała. Gdyby dali chociaż trzy tysiące tego D P M-u, to już na, naprawdę byłem fanem. I myślę, że to będzie pierwszy pojazd, który, którym pogramy. Ciekawe jest to, ponieważ ma to dopalacze, e, ma to dopalacze i to ma te krótkie dopalacze. To są takie pięciosekundowe, jak ma B Z T. E, bardzo lubię tą mechanikę. Chętnie bym zobaczył jakieś drzewko, ale no wiecie, jaki to jest pojazd. Wie, wiecie, jaki, jaki to jest taki pojazd na zapchanie typowy dla kolekcjonerów, może spoko. E, ja nagrałem ten materiał dla ludzi, którzy szukają jakiejś dobrej premki, że, żeby wam po prostu powiedzieć, jak, jak to wygląda. E, bo wiadomo, że kolekcjonerzy i tak, i tak wydadzą ten hajs na grę. Więc wy sobie odpowiecie na pytanie po obejrzeniu tego, czy warto w ogóle kupować te paczki. W tych paczkach jest jeszcze jeden fajny K P Z, e, który można ewentualnie się zainteresować, ale tak poza tym to nie ma nic in- interesującego na, na dobrą sprawę. Wiadomo, że nie są to, e, że nie są to maszyny, słuchajcie, z paczek świątecznych, które zazwyczaj są bardzo mocne. Tutaj mamy takie czołgi, wiecie, bardziej zbalansowane na pewno, co nie? Także taka, taka to jest maszynka. Jak widzicie, jedenaście sekund między pociskami. jedenaście sekund między pociskami. E, dla osób, które nie wiedzą, pocisk macie najpierw w lewej lufie, pocisk macie w prawej lufie. To wam pokazuję, bo dzięki temu czasami wie-, wiecie, czy wychylać bardziej z lewej, czy bardziej z prawej. E, więc to wam się może przydać do wychylania, na przykład jak, jak gracie jakąś radziecką dwulufą, załóżmy ósemką premium, ponieważ jak wiecie siedemset trójka jest naprawdę spoko, ostatnio też była dostępna. E, I tak, jedziemy sobie i zobaczcie, jakie są te do-, dopalacze. Ten czołg no naprawdę jedzie bardzo szybko z nimi, ale to tak naprawdę to jest jedyna fajna rzecz w tym czołgu, że to jest chatek, który można sobie z rogu na rog przeskoczyć. Załóżmy, gracie tutaj, strzeli ten, strzeli ten, prze-, prze-, przeskakujecie za lepszy nasyp, tak? Mo-, możecie tym sobie wywalczyć lepsze pozycje. I w sumie to tak wygląda, co nie? Taka to jest maszynka.
Pup. No działko jest takie normalne. Ogólnie nie wiem, czy część z was grała Steel Huntera. Ja grałem i bardzo lubię ten tryb stalowego łowcę. Eee, <laughs> I to mi strasznie przypomina właśnie jeden z takich czołgów tam dostępnych. Bardzo, bardzo mi to przypomina. Jak już się odbiłem? Okej. Zostałem oszukany. Jawnie. Aktualnie. No ta pesteczka była taka naprawdę mega, mega dziwna. E, pancerz jako tako jest na syskrapie. Dwa, dwa włazy są bolesne. Uważam, że mogli dać jeden, co nie? Skoro mamy tutaj tyle mankamentów różnych, to żeby zachęcić jakoś ludzi, to mogli dać ten jeden właz, a nie dwie takie kopuły wielkie. Nie wiem, czy zaraz nie przeładujemy na hity, ponieważ tutaj... A! Nie przeładujemy na hity, ponieważ nie ma intuicji. E, chyba zapomniałem dać. Jest szansa, że, za, że zapomniałem zamontować, dobra. Mój się trudno. Wychylimy sobie tutaj. Prup. Pesteczka, elegancko, no. Działko nie jest złe. No i wiadomo, że, ch- że chciałby się więcej i właśnie do czegoś takiego te turbo mi się bardzo podoba, że oni nawet nie zdążyli jakoś specjalnie podjąć tutaj decyzji, za zareagować na to, że ja przyjechałem, a ja już jestem. I, i mówię, hej, siema. Dostałem dwie szybkie tuby. Więc taki też szok, nie? Czy wart uwagi? To już pytanie bardziej do was. Jestem ciekaw waszej opinii. Oczywiście pa pamiętajcie o łapeczce w górę i subiku. I napiszcie w komentarzach, co uważacie o tej paczce, czy będziecie kupować, czy nie będziecie kupować. Jestem ciekaw waszej opinii. Eee, wiecie, zbier zbieramy do dziesięciu tysięcy subów, tak? Zbieramy do dziesięciu tysięcy subów na Twitchu. Jest to takie mój jakiś tam cel, jakieś tam założenie. Także byłoby mi bardzo miło. No i tak kurczę, tylam tutaj, nie? Przekopa delikatna jest. No, ten brak D P M-u, nie? Balansuje ten czołg, bo gdyby on miał D P M, to już znacznie ciekawsza maszyna by była z tego i wtedy już byśmy się mogli jakoś tutaj zastanowić, czy warto tutaj inwestować, tak? Pieniążki w takie pojazdy, czy nie. Ej, set sklapa tyłem tym mogę zrobić teoretycznie. E, kolega chyba zapomniał, że dwulufą jest... Oj, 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 oj. No, teoretycznie ten, ten side scrap tyłem jest, nie? Powiem tak, jak zagrałem tym pierwszą bitwę, to się wywaliłem za dwa tysiące. Także tutaj tak jest ok. <laughs> e, nie ma tragedii. Preferowałbym tutaj jakiegoś side scrapika zrobić, nie? Znowu. Side scrapik właśnie. Tyk, dokończenie. Z A P K. Cała bitwa na A P Kach. No ten już mnie musiał przebić, jak akurat. Tak, co? Ten Defender wyjedzie. Dobitka. Ten będzie chciał na mnie wyjechać. A jak on wyjedzie, to patrzcie. Tu mam celowany. Siemka. Dawaj, dawaj.
Test pancerza tutaj jest. Oficjalny test pancerza. Znaczy górna płyta coś dingnie. Uuu. To akurat ciekawe. Jak widzicie, ja nawet nie strzelam z tej dwulufy tym czołgiem. No bo ona jest taka... Długo się ładuje. Nie jest to jak z Brytyjczykami, co nie, że tam przeoczacie i już jest, kurczę, wiecie, e, pesteczka, już, już tą salwę tam dać można. Wiadomo, tutaj nie tracicie na celności, co nie, więc to ma swoje plusy i minusy. Ja osobiście o wiele bardziej lubię te brytyjskie, mimo tego bitewka nam siada całkiem dobrze. Myślę, że przejdziemy do, do tego e, kanona. Jest to taki snajper, co nie? Taki snajper, bardzo szybki, bardzo też szybkie pociski goldowe. Niestety na podstawowych pociskach apeki i też heki nie mają jakiejś dużej peny, ponieważ gdyby heki miał dużą penę, to byłoby się można tutaj zastanowić nad tym, czy nie jest to dobry czołg po prostu pod zarabianie, co nie? Ponieważ walilibyście podstawowe plus heki. No wi- wiadomo, że na ósemkach jest dużo papierów, więc jak macie heki, to okolice stu peny to jest no naprawdę, no to sprawia, że to są najlepsze zarabiaczki, co nie? Wtedy. E, D P M spoko, celność spoko w trybie oblężniczym, ponieważ to ma tryb, jak S T V macie e, bodajże zero dwadzieścia pięć i też tutaj jest taka ciekawostka z tym czołgiem, ponieważ wy jak wejdziecie w tryb oblężniczy i skupicie już ten pierwszy pocisk, to później wam celownik się nie rozjeżdża. Więc to jest fajna rzecz, takie coś innego, bo S T V też mają bardzo skupione działo, ale wi- wiadomo, że to się troszkę rozjeżdża, a tutaj kompletnie się to nie rozjeżdża, więc być może jakaś tam linia by była pod to zrobiona, nie, nie wiem szczerze. Nie mam pojęcia, ale interesująca mechanika, więc myślę, że przejdziemy do bitewki tym. Dobra, mamy kolejną bitewkę i tutaj już, że tak, że tak wam powiem, mogą być delikatne kłopoty, ponieważ jest to mapa Linia Zygfryda, a linia Zygfryda, no wiadomo jak to wygląda. Mapka bardzo ciężka do snajpienia, bardzo ciężka na takie T D ki, gdzieś tam można light ewentualnie próbować blindować, ale ja zagram ją troszkę inaczej. Pokażę wam. Wiecie, to jest bardziej rzecz testowa, aniżeli jakaś taka rzecz, którą ja robię. Ale zastanawiam się, czy nie ustawić by się tutaj. W sensie powalę to drzewko i postaram się zagrać w tym miejscu na double bushu. Gdyby mnie rozerwało, gdyby mnie roznieśli w tej bitwie, to pamiętajcie, żeby nie robić tego w domu. Ok? Ale ten czołg ma pięćdziesiąt kamo, także jestem bardzo ciekawy. Jest szansa, że to dobrze wyjdzie. Jest szansa, że to dobrze wyjdzie. Załaduję golda, ponieważ tutaj raczej będą takie e, twarde maszynki, to nie? Ale ja myślę, że to może być całkiem dobra pozycja. <laughs> Mamy potrójne krzaki, raz, dwa, trzy. Więc jak ktoś tutaj wychyli, e, pytanie, czy koledzy mi spotną, czy sam będę musiał podjechać. Ale zobaczcie, jak, jak to działo się, za, się zachowuje. To jest jedna z rzeczy, którą wam, wam chciałem pokazać.
Że wy te działko macie ciągle skupione. Czy, prze, czy przejeżdżacie nim na prawo, czy przejeżdżacie na, na lewo, spójrzcie na to. To działo jest ciągle skupione. Ciągle macie tą maksymalną celność. Także taka ciekawostka, nie? Taka ciekawostka. Eee, le, le, le. Na to też będzie bicie. Tak teoretycznie nawet jakiś tam przestrzał mamy. Trzeba pamiętać, by tu nie wychylić. Przy okazji czołg ma dwanaście stopni opuszczania. Eee, nie wiem, w sensie wydaje mi się, że lepszy jest T R V S jeden. To jest, bo S T R V S jeden no mimo wszystko jest totalnym ee, dzban czołgiem. Ja nie jestem fanem kompletnie S T R V S jeden, bo on się nie rusza w tym trybie oblężniczym. Nie dość, że nie odbija, to się nie rusza, no, no ten czołg nic nie ma, nim, nim tylko stać można. Ja nie lubię czołgów takich. Ja uważam, że te dwa nowe czołgi są ok, ale to nie jest nic, nic takiego, o, o nie, muszę to mieć, nie? Ostatnio na przykład w, jak to się nazywa, na czarnym rynku dostaliśmy tego S P H T, który ma niesamowicie mocne heki i to jest rzeczywiście coś takiego innego, co nie? sto sześćdziesiąt pięć P N, ble, ble, ble. No ciekawy czołg, co nie? Ciekawa taka maszynka. E, war, warto mieć, warto sobie kredyty tym zarabiać, bo wiadomo, że kredki to farmi jak powalona. No a my sobie stoimy. Powiem tak, to nie jest bitwa, gdzie oni tu wychylają, co nie? Więc mm, też jakoś specjalnie tu nie mam gry. Ale myślę, że gdyby ktoś częściej tu wychylał, to naprawdę mogłaby to być ciekawa pozycja. Charioter mnie spotnął, nie spotnął. No, czołg ma chore kamo, co nie? pięćdziesiąt jeden kamo. Eee, a ja tu chyba gram bez cichego, w sensie chyba bez cichego zagrałem. Chyba bez, no. No i, i Chariotera nie ma. Nie, więc taka to była bitewka. Zmienimy trybik. Przełączymy na P E K i. Ja właśnie specjalnie A P C R, żeby strzelać te takie twarde czołgi tutaj typowo. E, no i też sobie zobaczyłem przy okazji po bitwie zarobki, to nie? Jak, jak, jak to rzeczywiście tam buja z, bez tych bonusów, bo bonusów nie odpaliłem, więc zobaczymy, jak to chodzi, że tak powiem. Ja nie wiem, czy nie powinienem odpowiedzialnie zagrać do lewej, ale dobra, skrócę, skró-, skrócę, spróbujemy zagrać z tej pozycji, to jest bardzo fajny krosik. Um, przy okazji chciałbym wam coś powiedzieć. Nagrałem ostatnio shortsa, nie wiem, czy widzieliście. Ale nagrałem ostatnio shortsa, gdzie tłumaczyłem mechanikę haków Aresów. Jak one działają. Więc gdyby ktoś z was nie widział, to sobie możecie wejść w shortsy i tam poszukać. Uważam, że warto obejrzeć, że warto się zapoznać z tym. Być może to wykorzystacie w swojej grze. A ja wam tak, a, a ja was tak zapytam, czy chcielibyście na przykład jakiś materiał, w którym tłumaczę mechanikę tych Aresów. Nie wiem, czy to jest, kurczę, content aż na cały film, Dlatego na razie nagrałem tylko shortsa, by wstawić i by wytłumaczyć, ale no myślę, że warto was zapytać, tak? Czy chcielibyście coś, coś takiego zobaczyć? No, no nie jest to zły czołg, tak? Nie można powiedzieć, że to jest słabe, tak? Że to jest jakiś, kurde, pomiot i że tym się grać nie da. No, słabe to nie jest, tak? Na te działko jest skupione, ten czołg w tym trybie jeździ. To jest też jakby dla mnie osobiście to jest ogromny plus, że jest Tedek w trybie oblężniczy, który nie jest S T R V-em, S jeden, czyli jeździ. No i to jest fajne. No to jest taki trochę vibe U D S-a tym mam, nie? Więc gdyby ktoś z was lubił takich snajperów, uważam, ok, ale no nie bądźcie jacyś tacy też bardzo napaleni. U-, uważam, że to nie są złe czołgi, tak? Wargaming nam nie dał złych czołgów, ale wiadomo, że to nie są paczki świąteczne. To są paczki na chiński Nowy Rok. Eee, no i tak to wygląda, co nie? Tak to wygląda. Spoko maszynka, dużo nie zrobiłem. Taka jest prawda, co nie? Dużo tu nie zrobiliśmy. Mimo tego uważam, że no nawet spoko to zagrałem, nie? W sensie fajną pozycję wam, wam pokazałem, więc, więc to się liczy. Możecie sobie zapisać do jakiegoś grania tam streetem właśnie. Raczej nie grillem, bo grille camo nie ma, jest naprawdę wielkie, ale streetem. Te drugie drzewko z przodu moglibyście sobie nawet tak w bok powalić, to myślę, że lepsze camo by to dało. Ale no, git. Także zobaczmy zarobki. Zarazem po jednej bitwie, jak i drugiej. Eee, I tak, i tak. I, I myślę, że zagramy jeszcze jedną bitewkę, którym z nich. Myślę, że tą dwulówkę, ta, ta dwulówka jakoś tak ciekawsza się wydaje, co nie? Także tutaj mamy zarobki na czysto siedemdziesiąt cztery tysiące. Pomimo wszystko były tutaj racje za amunicję goldową. Także dziewięćdziesiąt cztery bez w ogóle żadnego bonusu uważam, że to i tak jest całkiem nieźle. Jak wiadomo, o właśnie ja takiej bezety bym się spo-, spodziewał. Czajcie taką bezetę w tych chińskich paczkach? W sumie to by pasowało. Nie no, no to byłaby gruba przesada. A tutaj zarobkowo, no niestety porażka, także no nie możemy zakończyć porażką. Więc, więc tutaj sobie py-, pykniemy, słuchajcie, też jeszcze jedną bitwę by ją wygrać i by zobaczyć zarobki po wygranej bitwie, bo bitewka sama w sobie była fajna, nie? cztery czterysta, e, bez goldowych pocisków oś-, osiemdziesiąt siedem tysięcy, co nie? Więc okej, zagramy jeszcze jedną, e, tym, bo ta mechanika po prostu jest fajna. No i ta, ta mechani-, mechanika mi się bardzo podoba. Dobra. Dobra, mamy już gierę. Słuchajcie, mamy tutaj mapę Berlin i na mapce Berlin tutaj, no troszkę możemy pograć, troszkę mo-, możemy pograć. Sam zastanawiam się, jak do końca zagrać, ponieważ widzicie te dwa X M w bitwie, przeciw, w sensie w drużynie przeciwnej, to będzie tak <laughs> bardzo bolesne dla mnie. Ja chyba od razu hity załaduję.
Nie, to turbo jest serio bardzo spoko, bo ten czołg jest mułowaty, a z tym turbo, kurczę, tak można sobie tą bitwę, wiecie, przyspieszyć, zająć gdzieś, kurczę, nasyp szybko, tak jak, jak ja na przykład zrobiłem w e, poprzedniej grze. I to mi się bardzo podoba. Mm, mało czołgu tu jedzie. Na, naprawdę mało czołgu tu jedzie. To mnie troszkę to jest niepocieszające, że tak powiem. Ale dobra, ale dobra. W ogóle chciałbym wam pokazać przestrzał fajne. W sensie to jest też ogólnie ma, na... O kurczę, ja tu nie pokażę. Tutaj czymś większy by musiał być. Tutaj nie pokażę. To jest przestrzał na okno. W sensie część z was pewnie wie. Część z was pewnie nie wie. Ale to też jest właśnie materiał na jakiegoś shortsa właśnie. Na shortsa, czy właśnie jakiś też odcinek z ciekawostkami. Właśnie my, myślę, czy nie, nie nagrać takiego materiału z ciekawostkami, nie? Że powiem o tych właśnie Aresach, powiem tutaj o jakimś przestrzale, coś jeszcze dodam, więc jest szansa, że przygotuję wam fajny materiał. Wiadomo, że nie będę obiecywać, bo to się źle kończy. Lepiej nie obiecywać, niż później się tłumaczyć ze swoich słów. Jasne, że tak. No, przebite. E, S P H T to jest med, tak? Więc jak ktoś z was kupił, a to jest hatek, jeśli to jest med w skórze H T K, więc to, co wy robicie w takiej bitwie, kierujecie się tutaj, na Kalinie. Wy nie, wy nie jedziecie. Wy nie jedziecie w to miejsce, to jakby mm, totalnie nie ma sensu, żebyście sobie robili taką po prostu bitewkę pod górkę, co nie? Bo, bo to jest no naprawdę bardzo słabe. Po co sobie utrudniać, skoro można sobie ułatwiać, tak? No to są takie e, taka myśl, którą ludzkość się kieruje, ale no jak widać, no nie ten kolega. <laughs> Także bywa. Słaba bitwa. To się słaba. No początek bitwy jest jakiś tam początkowy, tak? Zarys mamy dwie pesteczki pęk. Zrobione. Mogły być spokojnie trzy albo cztery, gdyby wszystkie gwiazdy na, na niebie się ułożyły, tak? Tak, tak, taka jest prawda. Mm, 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 mm. I co tutaj jeszcze moglibyśmy zrobić ewentualnie? No te X M to to są tak groźne. Ja się tak tego boję. W sensie jestem dziewiątką, oni są ósemkami, ale tak naprawdę no nie oszukujmy się, o X M-ie można powiedzieć, że to jest spokojnie dziewiąty tier z takim działem, z taką armatą potężną. Zastanawiam się, czy nie pojechać naokoło, w sensie nie pojechać i grać po tej linii, ponieważ zobaczcie na to, nie ma nic tu, nie? Nie ma nic na tej części mapy, więc uważam, że jest to jakaś opcja do zagrania. A resik nie, za resikiem się nie bawimy.
E tak, tą część mapy, gdzie gra mój właśnie kolega w X M-ie, można grać w momencie, jak tu nie ma crossów. Tam jest wiele takich naprawdę O P pozycji, O P jakichś nasypków, z którymi wy nie chcecie iść w wymianę, co nie? Z żadnym hatekiem. Tam zazwyczaj jakieś jagody stoją, meteoryki, ble, ble, ble. Dobrze, że nikt w tej bitwie tu nie stoi, ponieważ ja dzięki temu sobie podjadę. Zrobię tutaj, tutaj jakąś delikatną presję. E, może nawet go z dwulufy dobijemy. No, myślę, że jedna dwulufa na odcinek to jest i, i tak wystarczająco, ponieważ teraz siedzimy na przeładowaniu. Ale no, git. No i to, to jest to, jak tą dwulufę się używa, co nie? Kiedyś myślałem nad challenge'em, e, że wbijam trzy odznaki biegłości na dwulufce, e, tylko salwo. E, to byłoby nies-, niesamowicie śmieszne. Mo-, może kiedyś taki challenge zrobię. Kto wie? Kto, kto wie, kto wie. Jak mi się będzie nudziło w życiu. Aktualnie mi się nie nudzi w życiu, bo to, co ja robię, to rankedy głównie. Nawalam te rankedy jak, jak tylko mogę, bo wiadomo, forma na ligę musi być. A jak tak patrzyłem z ciekawostki, to nawet e, średni damage mam chyba drugi w lidze. Drugi albo trzeci, więc no jaca w formie. Jaca w formie. Nie no. No i tak się śmiałem. No i, no i wiadomo, że gra się drużynowo. No i patrzy się tylko na głupi damage. Ale bitewka średnia, nie? Bitewka średnia, więc tak, pokażę wam jeszcze jedną rzecz z tego podsumowania z tych paczek i myślę, że to będzie na tyle. Tak, to co wam chciałbym pokazać, to tak, to, to jest to wyzwanie. Eee, tutaj macie trybik, nowy się pojawi, będziecie tutaj mogli sobie pograć na mapach, pozbierać żetony i tak, macie dwie darmowe skrzynki do zdobycia i przy okazji macie te wszystkie nagrody, więc to są nagrody za punkty, które zdobywacie za trybik, więc gdyby ktoś z was szukał darmowych rzeczy, no to war warto by było pograć, co nie? Nie musicie grać całego trybu, by na przykład dostać dwie paczki, więc nie, nie musicie kupować paczek. I przy, oka przy okazji to jest piękny styl, to jest mój ulubiony styl, no jeden z chińska ceramika, także ja osobiście ten kamuflaż bardzo polecam, naprawdę on pięknie wygląda na wielu pojazdach. E, I z samych paczek jeszcze będą też dropy, na które oczywiście zapraszam do mnie na Twitcha, link macie w opisie. dwunastego do szesnastego lutego macie te dropy, też na jakieś tam zestawy i kamuflaż, a dwudziestego do dwudziestego drugiego lutego macie na to, więc jeśli ktoś z was by chciał, to starczy połączyć konto Twitcha z World of Tanks albo World of Tanks z Twitchem, bardziej w taki sposób. Wbić do mnie na Twitcha i nawet nie musicie mnie oglądać, starczy, że sobie siedzicie na awku z głośnością ustawioną na jeden. I tak, z tych paczek to jest bardzo ciekawy pojazd. Gdyby ktoś go nie miał, to jest ciekawa maszynka. E, był odcinek na kanale, także na pewno sobie to znajdziecie. I myślę, że to by było na tyle. Także jeśli materiał się podobał, łapeczka w górę i subik, będzie mi bardzo miło. A ja się z wami żegnam, także siemaneczko e, i miłego, słuchajcie. Siemano, siemano.